Znajdujemy się w Malborku na zakończonej inwestycji pod nazwą Zagospodarowanie bulwarów nad rzeką Nogat na odcinku Prestiżu. Kontrakt o wartości ponad trzynastu milionów złotych trwał prawie dwa lata oraz obejmował dwukilometrowy odcinek bulwarów. Wykonaliśmy niespełna dziesięć tysięcy metrów kwadratowych ciągu pieszo-rowerowego i chodników oraz ponad trzy tysiące metrów kwadratowych pomostów z deski dębowej i kompozytowej. Prace były uzgadniane oraz prowadzone pod ścisłą opieką konserwatora zabytków. Powstał również parking w sąsiedztwie kąpieliska miejskiego, liczne elementy małej architektury oraz dodatkowo plac do handlu sezonowego z kostki granitowej, będący jednocześnie miejscem centralnym dla turystów. Wyzwaniem były prowadzone prace w bezpośrednim sąsiedztwie murów największego na świecie gotyckiego zespołu zamkowego, wpisanego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W obawie o wpływ drgań podczas procesu budowlanego na trzynastowieczne baszty mostowe zrezygnowano z wykonania pomostów w nurcie rzeki Nogat. Zespół STRABAG zaproponował wykonanie pali żelbetowych o średnicy trzystu milimetrów i średniej ich długości czterech metrów. Po akceptacji technologii pozwoliło to na bezpieczne przeniesienie obciążeń na warstwy nośne oraz uzyskanie odpowiedniej sztywności całej konstrukcji. Oświetlenie bulwarów i średniowiecznej warowni to kolejne ambitne zadanie, z którym mierzył się zespół realizujący kontrakt. Wprowadzono zmiany w projekcie, które polegały na wprowadzeniu systemu aktywnego oświetlenia doziemnego z możliwością sterowania oświetleniem murów zamkowych. Wzdłuż bulwaru ustawiono słupy oświetleniowe typu malborskiego w ilości siedemdziesięciu sześciu sztuk, będące stylizowanymi latarniami wykonanymi na wzór tych przedwojennych stojących dawniej na starówce Malborka. Na wysokości zamku oraz przy zejściach na bulwar w uzgodnieniu z zamawiającym oraz konserwatorem zabytków wkomponowane zostało niskie oświetlenie pozwalające na lepsze podkreślenie elementów średniowiecznego muru. W imieniu całego zespołu pracującego przy rewitalizacji bulwarów zapraszamy do Malborka.